Cześć, chciałbym dzisiaj porozmawiać o, o tym, jak bardzo zmienił się dzisiejszy świat od tego, który był miliony lat temu. Przede wszystkim nie bójcie się, to będzie świat po dinozaurach. Jedna się, tylko zmieniła się na pewno tylko jedna ważna rzecz, a mianowicie pieniądze, również, nazywa, również nazywane hajsem, kasą, forsą, a również zielonymi. A skąd się wzięły zielone? Zadajcie pewnie takie pytanie. No bo widzicie, niedawno taki polski youtuber Palion nagrał piosenkę, która brzmi tak.
Zielone, zielone, robię sobie zielone.
Właśnie, Palion zrobił sobie zielone. I gdyby pieniądz chciał przyjąć władzę nad światem, zajęłoby mu to tylko kilka godzin, ponieważ prawie każdy przeciętny człowiek w swojej kieszeni albo portfelu ma jakiś pieniądz. No chyba że jesteś polskim menelem i nie masz pieniędzy i nie stać cię nawet na pieprzony groszek. Dzisiaj, kiedy chcesz kupić jedzenie, idziesz do sklepu. Ale jeszcze milion lat temu, czyli tak niedawno, bo człowiek jest od dwóch milionów lat, żeby zdobyć jedzenie, handlowałeś się z innymi. Ale nie dawałeś im pieniędzy za jedzenie. Nie. Dawałeś im jedzenie, którego miałeś za dużo, a ty zdobywałeś jedzenie, które, na którym ci zależało. Czyli z innej beczki pozbywałeś się tego, czego masz za dużo, a dostawałeś to, czego chcesz. Czyli wszyscy byli zadowoleni. I zachęcam, żebyście za więcej pieniędzy kupowali w sklepach więcej jedzenia, bo to rozwija naszą piękną polską gospodarkę. Dziękuję i do widzenia.